Audio Jungle. Audio Jungle.
Już na start?
Mordek.
Ła, ła.
Dobra.
O.
Dobra, już. Uwolnimy owieczkę. Oj. Faun.
To jak, to jak te odcinki będą? Raczej...
Nie wiem, zobaczymy. Powinniśmy jak najdłużej, żeby było fajnie. Może zrobimy taką serię właśnie tak jak Miki mówił, że nagrywamy raz, a dobrze, a później dzielimy to ludziom na odcinki. Mm. A jak się zabije owce, to z niego wełna wypada?
Tak, ale dużo mniej.
Tak, tylko jedna.
To tylko jedna.
No zawsze coś. A, będzie łóżko. Będzie łóżko.
Ja już
Ja już pierwszy miałem wełny, także...
To ile macie wełny? Ja mam jedną.
Ja mam trzy.
Dwie.
O, no to będzie łóżko.
Jedno.
No to będzie już łóżko.
Dwie.
Dobra, to szukamy miejsca teraz. Mamy
Ja mam
Dobra,
chyba dużo drewna.
trzy.
Tak ekipa kopie.
teraz nie da, niech ktoś zginie.
Nie mówcie wszyscy naraz.
Czekajcie teraz. E, trzeba znaleźć miejsce. Chodźcie tutaj do mnie. Ja jestem przy tym jeziorze, tam gdzie był spawn.
Czekaj, dopiero
Mam fajną miejsce.
Czekaj.
No chodźcie!
No spokojnie.
Fajna miejscowa jest. Nie ma spokojnie.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Dawaj.
No, tam gdzie spawnowaliście się. Tu, tu jestem.
Co, na drzewie?
O, owca.
Ona zbugowana.
Dobra. Wchodzimy tutaj. Tam się osiedlamy. Co wy na to tam?
Nie wiem, bo mi się nie, jeszcze nie tegowała mapa.
Aha. No to trzeba pójść.
Tam na tą górkę? O, fajna. Idziemy.
O, elegancko.
Tam w środku? Tam po prawej czy...
Fajno, od razu mam miejscówę z widokiem na jezioro. To rzeka jest. Rzeka to jest.
Jak widzicie świnie czy coś, to od razu zabijajcie.
Prawda, trochę krótka. Po co?
Morderca.
O, tu.
Trzeba się osiedlić najpierw. O, jaskinia nie, to myślałem, że to jaskinia.
Ja już idę za jedną świnią.
Tu czy widzę wyżej?
No, jakoś tu. To nie?
Tu no chyba. Tu się wyrówna, nie?
No.
Tu jest prosto dość.
No, to tutaj. Dobra, to ja zrobię crafting boxa, żeby nie było, nie marnujcie drewna.
Ja już zrobiłem.
Ale ja mam... <laughs>
Kurde. Dobra, nieważne.
Ja mam...
E, ktoś idzie szukać jakąś jaskinię?
To postaw go tu.
Tu jest.
Węgiel.
Tu jest. O, widzę nawet żelazo już od razu. Tutaj.
Gdzie jest jaskinia? To tu? Aha.
Ja idę po świnki elfki.
Chyba. Co taka cisza? Czemu wszyscy stoją w miejscu?
Dobra, idę, i, idę kobla wykopać dla was.
Wszyscy stoją w miejscu.
Nie. Ty stoisz w miejscu.
Tak. A?
Ja mam, ale ja teraz próbuję.
I...
Aha.
No.
Zaraz ci kobla dam.
Ale...
Spinamy się.
Nie lubię węgla drewnianym kilofem kopać.
Życie. Trudne początki.
<laughs>
Trudne początki.
Potem nie będziesz lubił łypać tego obsydianu tym diamentowym kilofem.
<laughs> A po co ci obsydian?
Gubi... A kurde, gdzie ja szedłem? Kurde, no.
Ej, znalazłem taką...
Tak się spinam. Po drugiej stronie.
What the f...
Co znalazłeś?
Nie, znalazłem takie miejsce, które wyglądało jak jaskinia, ale tak naprawdę było to tylko taka dziura w ścianie. Jeden na jeden.
Jasne.
Dobra, to co trzeba równać?
Ryj, ryj.
Coś kobla jakiegoś już?
Ja już ci niosę.
Ja już mam kilofa kamiennego, dzieci. I już zaraz będę mieć żelazo.
To daj mi, daj mi, daj mi dwa kobla, Razer.
Masz tu, tu, masz, o, o, o.
O, to daj dwa. Więcej nie chcę.
Patrz, ja rzucam ma.
Kurde, chciałem dwa.
A mi daj trzy.
Trzy chcesz?
Ty idźcie sobie wykopać.
To.
Lezro, wiem, że umiesz trzy, ale nie musisz tego tutaj trenować.
<laughs> No tak.
No. dziewięć węgla, pięć skór, dziesięć mięs.
No to Kacper zawsze miałeś farta dzikiego.
czternaście wełny.
I ja węgiel już mam i mam osiem żelaza, także...
X-raya nie warto, ty.
Już mówiłem wam, że, że już już usunąłem, no.
Już usunąłem. <laughs>
O, dzięki.
No ciekawe jak widzowie by. O ile będziemy mieć.
Squidy! Idę ubić squidy.
Ja, ja już mam węgiel nawet.
A ma ktoś jakieś sadzonki? To by trzeba je posadzić tutaj na górze, wyżej.
Ja mam drzewko jedno.
Trochę. To posadź.
Ale nie mamy przy ten, przy miejscu teraz tam. Ja tu poluję na squidy.
Masz motykę?
Ja?
Oj, popsuło mi się.
Trochę popsutą drewnianą.
Trzymaj.
A, motykę, pomyliłem się. To zaraz zrobię. Ale już robię.
Znalazłem klej, ale nie mam łopaty. Ojejku.
No to możesz kopać bez ręką.
No dobra, jednak zrobię
Idę zasadzić.
craftbox.
Ja wam tu nie ufam, muszę skryć się. Ja mam żelazo.
O.
Ja tu coś znalazłem w kształcie bunkra.
Paszą won. Paszą w alkoholiku.
Trzy razy widzę.
Paszą won alkoholiku.
<laughs>
Sio. No Spajson tam w mordzie dostanie się i będziesz miał. Ja zaraz będę mieć, co zaraz będę mieć, zobacz. No spadaj stąd.
Życie.
Dobra, to, to, jak, to, to jak robimy? Każdy sam buduje domek?
No, wyrównujemy i zbudujemy sobie jakąś chatkę na razie. A później będziemy się rozdzielać.
Czyli każdy sam.
Nie, na razie wspólną, a później każdy sam sobie wybuduje na tej górce. Albo gdzieś obok. Tutaj będzie taka nasza siedziba jakby.
Ja tu będę mieszkał kogoś.
<laughs>
Ej. Zrobiliście tam już może piec jakiś, nie?
Mm.
Ja mam pies.
Tak, zrobiłem.
Razer zrobił i uciekł.
No tak.
No bo ja tu mam mięska i mnie już bije głód.
A, spoko. Ale coś ci bije.
Nic mnie bije, goni mnie.
Ziemi. A nie, to o ziemi na pewnie głód.
No mnie już głód ten bił wystarczająco. Gdzie macie ten piec?
No chodź tu do góry.
Dobra, już widzę tam na dole.
Ja tu stoję.
Zombie skacze.
Padaj.
Creeper! Tylko uważaj na farmę. Nie przy farmie.
Jaki creeper? Co?
Przy farmie, na dole, przy rzece.
Tam.
A, ja tam.
No brawo!
No.
Uważaj na farmę, bum, nie ma połowy.
Jest farma cała.
Dobra. No. dwadzieścia trzy mięska, jak ktoś chce.
siedem, osiem, dziewięć.
Ej. Aha, ryby.
Włożyłem do drugiego.
Po co niech się piecze?
No ale obydwa, nie? Szybciej.
Dzięki. Ała.
Robię mięsko w piecu, jak ktoś chce.
Idę zaraz.
No i dopolować. Mm. Właśnie idę to zabić tego...
Oła! To mnie uderzyło.
No.
A nie, to głód.
Taki domek może być?
Jaki domek? A, tam. No
To się
Żeby się łóżko tam
może być na
powiększy.
zmieściło.
start. Żeby się schować.
Czemu nikt craftboxa nie zrobi?
A to tam piętro najwyżej się zrobi, a potem się dobuduje. No co? A, idę potem. O Jezu, nie tu. Ja mięso.
Ma być ładnie, a nie.
Dobra. Ja mam żelazny miecz i kilof, także no teraz.
A, ty jesteś tak, sorki.
Nie wiem właśnie.
Dobra, idę na, zapaść tam na creepery u góry.
No ja już mam nawet łopatę żelazną, także... Tam...
I co ty? A.
Ej, nie bij, nie bij, nie bij, zostaw go za nim.
<laughs> Ja tam zrobiłem.
I tu jest
No tak.
Tam na górze się bił.
A, z ciebie łoś. O, tam na dole jest fajna zabawa.
O.
To tutaj wejście? Jakoś?
Tylko...
Ja zrobię drzwi.
Nie szkoda wam tyle drewna?
Nie?
Patrzcie, patrzcie, tam jest... Owce są. Trzeba ten.
Gdzie drzwi walnąć?
I owce wy się zbijajcie. Musi być na...
Nie, weź zrób ten.
Każdy nóż musi mieć.
Zrób te nożyce lepiej. Ja mam dwadzieścia pięć tego, o.
Tutaj niech będą.
No ja mam...
dwadzieścia pięć wełny.
No ja mam nożyce już.
Razer, nie pakuj się pod ten, pod miecz.
No właśnie, bo na rogach będą.
Ja mam żelazne dzieci. Gdzie te owce są? Bo ja mam już nożyczki.
Ja tam zrobię sobie kilo.
O tam.
O, zrób łóżko. Kibek, postaw gdzieś.
Zostaw tego creepera.
Postaw gdzieś.
O, za nim.
Gdzie postawić łóżko?
Oj.
A, to postawię.
Ile owiec?
No i po co się pakujesz?
Człowieku, tu jest pełno owiec. Ale za to pełno pająków. Weź mi tu.
Weźcie wyłączcie P V P może, bo Ozanin został...
E, łóżka są już, więc się kłaść, jeśli chcecie tutaj mieć respa.
Czekajcie, ej, tu jest pełno owiec, tej ludzie, no. A mam nożyczki, to sobie.
Już idę po to łóżka. Gdzie macie łóżka? Bryły.
Każdy swoje robi.
Tu każdy będzie mieć, bo ja już idę z... O nie, creeper. No wybuch.
Życie.
Ale żyję, żyję, żyję. No. No, dobra. Jakby co, mam dwadzieścia... O, jeszcze są. Co oni spawn mają?
E, je, jeszcze cztery łóżka trzeba zrobić, chłopaki.
Dobra, na razie zostaw tutaj jedną pochodnię.
E,
Ja mam dwadzieścia wełn, także... Ale gdzie by to było? Aha, tam. Zaraz przyjdę. Już idę.
O, jaka chata. Szkielet nas atakuje.
O. O no, o Jezu, pełno potworów. No, tak się poradzę.
Ty, pochodnie są.
cztery.
Ja tu mam najcenniejszy płynek ze wszystkich.
Płaskie szyby stawcie tutaj i będzie git.
O, jestem. Już prawie. Jeee. Dobra, kto nie ma wełny? Ktoś nie ma łóżka? Ale mówi, bo ja będę robić.
No ja.
Ile? Kto nie ma?
Ja nie wiem, które jest moje w ogóle.
Ja nie mam.
To ja zrobię z trzy. Albo cztery.
Cztery zrób.
Zrobiłem cztery. Jeszcze mam wełnę.
No jak ładnie.
Dobra, chyba każdy już ma. Ale bez jaj, bez dachu, bez nic, bez tego nie ma, już mam spać?